Dzisiaj trzy scenariusze na stole. Jeden prezydencki, drugi natychmiast stworzony przez Prawo i Sprawiedliwość, trzeci niezmienny Solidarnej Polski. Czym to się pana zdaniem skończy?
Jak się Solidarna Polska bierze za naprawianie w ogóle jakiegokolwiek aspektu sądownictwa, to to jest zapraszanie podpalacza do składu fajerwerków i to się musi skończyć tylko jednym, katastrofą. Natomiast jeżeli chodzi o te projekty Dudy, myśmy go przeanalizowali, on się w, tym, w tej postaci się nie nadaje do uchwalenia. To jest, to, to, to nie jest rozwiązanie problemu, że weźmiemy teraz sędziów, którzy nie są sędziami, tylko przebierają się za sędziów, Rozp- ro, rozpuścimy ich, czy każemy im się rozbiec po Sądzie Najwyższym i oni od tego staną się sędziami, których będzie można z powrotem zassać do...
Mhm.
No to tak nie działa, to po prostu ta fizyka tak nie, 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 poz, nie pozwoli tego zrobić.
No dobrze, ja tylko zastanawiam się, czy tak targana konfliktami Zjednoczona Prawica będzie w stanie dowlec się do wyborów tych terminowych.
Nie, znaczy nie, moim zdaniem nie, natomiast jeżeli chodzi o te konkretne ustawy, to oni prawdopodobnie będą próbowali robić z tego jakiś amalgamat i liczyć, że część opozycji pomoże im zniwelować dziewiętnaście głosów Ziobry, który za tym nie zagłosuje, tylko będzie...
Mhm. Bo pan na przykład nie bierze pod uwagę poparcia tego projektu prezydenckiego.
W takim kształcie na pewno nie. To znaczy, ale my na przykład też uważamy, że nie należy go od razu wyrzucać do kosza i odrzucać w pierwszym czytaniu, tylko trzeba go sprawdzić, jak można go zmienić.
Mhm. Tylko warto nad nim popracować.
Bo my mamy swoje kamienie milowe, które chcemy do niego wprowadzić, mamy poprawki opracowane, chcemy nad nim pracować. Natomiast, bo też doceniamy, że prezydent wyszedł z taką inicjatywą. Natomiast jak to się skończy, nie mam zielonego pojęcia, w, bo ostatecznie przecież to nie tylko Kukiz trzyma dzisiaj pistolet przy skroni Kaczyńskiego i mówi, że mu się może guzik zepsuć i I już jedzie po prostu na grubo z Kaczyńskim, już się nie oszczędza, ale przecież jest jeszcze pan Zbyszek.
Mhm.
No, pan Zbyszek, który nie ma trzech, tak jak Kukiz, tylko ma dziewiętnastu. I może mu tę łódkę wywalić w każdym, w, w zasadzie dowolnym momencie. Proszę zobaczyć, ludzie mówią, żelazny elektorat PiSu, nic się nie zmieniło. Ja pamiętam czterdzieści parę jeszcze przed tym kryzysem aborcyjnym, dzisiaj testują trzydzieści. Przecież czy my wyobrażamy, wyobrażalibyśmy sobie rok temu Kaczyńskiego tak słabego, że musi dealować absolutnie z każdym i nie wprowadzać pewnych ustaw na Sejm, bo się nie policzył, jak na przykład jest, to akurat nie ustawa, ale z immunitetem Banasia? Przecież on go do tej pory nie wprowadził na plenarne posiedzenie, bo wie, że nie ma posłów do tego, żeby to uchwalić. I być może nigdy ich już nie będzie miał, bo Banaś też testuje swoją grę.
Mhm.
Więc Kaczyński jest słaby, Kaczyński krwawi, Kaczyński jest w bardzo trudnym położeniu i ja uważam, że im ten rząd i ta większość nie dojedzie do wyborów. Pytanie, jak o ile wcześniej się to skończy, nadal jest pytaniem, na które nikt nie zna odpowiedzi.
No.